Siemano, z tej strony Kieubasa
I Kabanos!
Elo!
Dobra.
Witamy w kolejnym odcinku z Kupy.
Czekaliście na to, czekaliście na ten cały cykl, czekaliście na te pytania i na nasze odpowiedzi, więc czas rozpocząć kolejny sezon na dobre i zabawę. A przypominamy, że ta kupa jest odmieniona w zasadzie w starej wersji, tylko że w nowych szatach. Zmieniamy miejsca, będą goście specjalni, a forma pozostaje ta sama co zawsze, prawda?
Tak, dokładnie.
No to na co czekamy?
Przechodzimy do pytań. Pierwsze pytanie. Kieubasa, czy TVN wysyła wam listy z pogróżkami?
O żadnych gruszkach nie wiem na pewno, ponieważ ja wolę arbuzy, a poza tym żadnego takowego listu od TVN-u nie dostaliśmy, więc nie ma.
Żadnych listów po gruszkach nie dostaliśmy.
Też nie. Pewnie sranie by ich wzięło, albo nas.
Od gruszek boli brzuszek. Tak mawiała moja babka.
Czy zawsze sikasz przez rozpięty rozporek? A co jeśli nie ma rozporka, a są guziki? To o ile pisior jest mały, to można go zawsze wyciągnąć przez te guziki, przez tą szparkę i się idzie wylać, bez otwierania.
Kurde, ja nie lubię guzików. Ja wolę rozporek i wtedy...
Chociaż... No dokładnie, a we wtorek można se wywietrzyć worek.
Jakie macie fony?
Pochwal się, jaki masz fon.
Ja mam taki...
Taki zwykły Samsung Galaxy J3 z 2016.
A ja mam Nokia Lumia 930. Nie polecam.
<laughs> Lujmia, <laughs>
Cały czas zbieram na Samsunga Galaxy S8.
To se pozbierasz.
Zbieram, zbieram i uzbierać nie mogę. No, ale teraz chyba bodajże 26 lutego jest premiera Galaxy S9, więc może S8 stanieje.
Ale to nieważne.
Czy sraliście na Małysza?
Jak śmiesz obrażać sześciokrotnego medalistę Mistrzostw Świata, czterokrotnego zdobywcę kryształowej kuli, czterokrotnego medalistę Igrzysk Olimpijskich, zdobywcę turnieju czterech skoczni? Nie no, nie srałem na Małysza.
Ile nienawiści w tym narodzie.
No, ja nie srałem na pana Adama Małysza, ponieważ mam papier toaletowy, a jeszcze na przykład nie miałem gazety z jego wizerunkiem. Nie no, żartuję. Srałem, to się tak sra. O. Uff, wyjście z progu i wylatuje klocek. Patrząc na naszą kadrę, jaką byście wystawili czwórkę na konkurs drużynowy podczas Igrzysk Olimpijskich w Pjongczangu?
To już jest... To jest przestarzałe.
Hashtag QPA 51. Pytanie przestarzałe, ale odpowiem Ci w ten sposób. Ta czwórka nie zmieniłaby się. Maciuś Kot, Kubacki, myślałem o Żyle, ale niestety Hula wygryzł żyłę. No i oczywiście Stoch.
No, Żyła ostatnio coś obniżył loty.
Cinko, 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 cinko coś niestety. Hehehe, już nie wystarczy w wywiadzie.
Pizza.
Pizza!
Te kabanos pizza przyszła, nie ma takiego bicia. Jemy.
W końcu. Kurde, zgłodniałem. Czy zamierzacie w przyszłości coś zmienić na kanale? Oprócz tego ulepszyć sobie sprzęt do nagrywania lub komputer.
To sprzęt już po części mamy. Canon EOS 1300D. Tym właśnie nagrywamy.
I tam właśnie nas nagrywa.
Poza tym nowy mikrofon. Albo Auna Pro Studio, albo Blue Yeti i green screen i coś tam jeszcze.
Jakie kurde chcesz kupić?
No Blue Yeti, zobaczymy, ile z donate'ów będziemy mieli. W ogóle mam donate'y, tu macie w linku. Jeśli chcecie nas wesprzeć przez SMS-a, to proszę bardzo, róbcie to na bieżąco.
To chyba za 100 lat to kupimy. Jakieś Yeti, kurde.
Ja mam czas. No a co do komputera, może się ulepszy, może sobie dokupię trochę RAMu, ewentualnie wymienię jakąś kartę graficzną, a Kabanos musi cały komputer zmienić.
No kurde, tak mi się wszystko tnie, że...
Czy zróżnicowane fazy księżyca mają wpływ na rozmrażanie się pingwinów cesarskich? Wszystko zależy, jak bardzo im zimno, jak na przykład takiemu męskiemu pingwinowi cesarskiemu w trakcie kopulacji zamarznie siusiak, to no to raczej nie wytryśnie.
Siusiak.
Czy przez wymioty jednorożców powstają wulkany? Możliwe, że tak. To wszystko zależy od tego, czy podłoga jest lawą. Czy gdy krowa kicha, to mleko jej wychodzi nosem? Raczej wymionem. Nosem co najwyżej to taki śpik może wylecieć.
To jakby baba kichała i z cycków jej mleko leciało.
No.
Trochę bez sensu, no. O tych pingwinach i jednorożcach to jeszcze zrozumiałem, ale o krowach to już przegięcie. Kto zjadł ogórka Ricka?
I'm Pickle Rick.
Nie wiem, co to jest.
Morty, Morty, I'm here. I'm Pickle Rick. Oh shit, Rick. If you know what I mean. W ogóle świetny serial Rick i Morty. Co masz w lodówce? Światło i nigdy nie umiem zrobić tak, że jak otwieram, to jest zgaszone. Kurde.
Wziąłbyś i pokazał, co masz w lodówce.
Nie.
Pokazałbyś światło.
Nie, bo bida w kraju.
Czy byłeś w burdelu na kółkach?
Ja nie zdążyłem, odjechał mi.
W końcu na kółkach był, no nie?
No. Ulubiony tytuł porno. Każdy, który się zaczyna od XXX. I taki, który nie ma w tytule gay. <laughs> Nie? Takie prawdziwe.
Albo gruba murzynka.
Fat black. <laughs>
Co trzymasz w piwnicy?
Aktualnie trzymam w pokoju talerz pizzy. Nie widzisz?
Co ty w piwnicy mieszkasz?
Nie. W pokoju. No jak mogę trzymać coś w piwnicy, jak teraz siedzę w pokoju i trzymam talerz? Czy ty głupi?
No kurde, każdy coś trzyma w piwnicy. Ja na przykład trzymam ziemnioki.
A ja małe kotki.
Józef Fris trzyma swoją córkę, nie?
O.
No a mój tata w piwnicy to kurde trzyma od 15 lat wieżę i myśli, że kiedyś ją wniesie do domu i będzie ta wieża grała.
Coś warta.
No.
I trzyma 5 lat kabanosa, dlatego taki głupi.
Daj spokój.
Jaka jest wasza opinia na temat ostatnich sławnych wydarzeń u Rafatusa i Marlenki, jeśli słyszeliście? Słyszałem, zobaczyłem fragment, on też.
Ja nie słyszałem, ale on mi to pokazał.
I jak on mi to pokazał, to od razu odechciało mi się, kurde.
Weź, nie wspominaj o tym, co tam się dzieje.
No właśnie.
Ale za 500 zł pokazać pisiora? Ja bym nawet tego nie zrobił za 5 milionów, może za 50.
Kiedy GTA Online z ekipą?
Nie będzie już GTA Online z ekipą. Każdy poszedł w swoją stronę. Utrzymujemy kontakt, ale nie ma czasu na zgranie się.
Czemu?
Bo nie ma dżemu. Trzeba nową ekipę skołować.
O, kabanos.
<laughs>
Dobra.
Kieubasa też jest. Kiedy Ukryty w cieniu 2? Jak Gracjan wyjdzie na prostą, napiszemy cały scenariusz i rozpoczniemy zdjęcia, to może w 2019 albo 2020.
To jeszcze to ogląda?
No.
Czemu nie zmieniłeś tapety na Windowsie?
To kurde nie zmieniłem, jak zmieniłem. O, proszę bardzo. Eren Yeager z Attack on Titan.
Ryan Saitan. W wesołym miasteczku znajduje się karuzela z krzesełkami zawieszonymi na łańcuchach o długości 2 metry. Jaką siłę muszą wytrzymać łańcuchy, jeżeli w czasie obrotu łańcuchy odchylają się o kąt równy 30 stopni od pionu? Przyjmij, że maksymalna masa pasażera wraz z krzesełkiem wynosi 200 kg. Krzesełka są zawieszone o odległości 3 metry od osi obrotu. Wiesz, jak się takie zadania wykonuje? Bierze się treść takiego pytania, wkleja się do Google'a i wyskakuje rozwiązanie. I tyle ci powiem.
Podaję hasło. Okoń.
A jak nie chce znaleźć, no to wtedy to samo hasło się wpisuje w cudzysłowie i wtedy znajdzie. Mhm.
Co sądzicie o polskim rapie? Oldschoolowym i newschoolowym. To byłby temat na osobną kupę, bo jakbyśmy się zaczęli tutaj spierać z Kabanosem, to mogli...
Czemu spierasz? W sumie to mamy podobne zdanie.
New School forever, ale oczywiście nie każdy, bo... Znaczy, przepraszam, old school forever, bo fajne bity, przekaz i byle nie o rąbaniu systemu, rąbaniu policji i wychowywaniu przez ulicę i od biedy, nie?
Może powiem tak.
I bieda.
Ja słucham rapu od zawsze, a ty od New Schoolu.
Słucham od New Schoolu i w New Schoolu cenię sobie przekaz, chwytliwość, punche i dobry beat. No i moim ulubionym raperem jest Quebonafide za wszechstronność, za całokształt.
Ja mam wielu ulubionych raperów.
Na przykład Malik Montana. <laughs> Żartuję.
Chuju mam wyjebane jajca.
Popek Monster. <laughs> Czy dużo zarabiacie na sklepie?
Nie no, powiem...
Jak kupisz, to ci powiem.
Zrobiliśmy z okazji zdobycia 100 tysięcy widzów konkurs, w którym można było wygrać dowolny gadżet z naszego sklepu.
Gadżet.
Ktoś tam wygrał kubek, który kosztuje bodajże 30 zł. No i powiem tyle. Cały nasz dochód ze sklepu poszedł na ten kubek.
To dlatego, że ktoś ustala cenę w tym sklepie, a my sobie ustalamy marżę. Marża, czyli ten zarobek i ta marża jest strasznie niska, dlatego te ceny lecą automatycznie przez sklep dźwigane, bo to oni narzucają, a my sobie ewentualnie tam dajemy marżę jakąś, nie?
No i powiedzmy, koszulka, zwykła koszulka kosztuje 30 zł w tym sklepie, my ustawiamy marżę 5 zł i tak właściwie jest przy każdym artykule.
Profit, o. Produkcie. Od 5 do 10 zł dla nas i tyle. Na tym to polega. Tak w skrócie.
Dobra, zjadłem.
Dobra, zjadł.
Kiedy się sprzedacie?
Ja to już dawno się sprzedałem. On dokumentował to, jak się sprzedawałem. Tutaj masz fragment tego, zresztą na żywo transmitujemy. Dzień dobry, przyszedłem się sprzedać, proszę bardzo.
Dziękuję. Już tutaj sobie zaraz wrócę na ladę.
Okej, to ja tutaj jeszcze sobie zgarnę hajsy za siebie z YouTube'a. Tutaj noszę kartę, wyciągnę.
Już tutaj wyciągam z torebki.
Wartość bezcenna.
A link do tego filmu w opisie.
No w opisie, w opisie, w opisie. Jakie obstawiacie wyniki na Mistrzostwach Świata w piłce? W sensie, kto ma szansę na mistrza oraz jakie widzicie szanse Polaków? Nasza grupa nie jest ani przerąbanie trudna, ani przerąbanie łatwa. Powiem tak, z każdym może być ciężko, bo nawet Senegal, bo oni tam spierdzielają przed lwami, to jak będą wychodzić z kontry, no.
Nawet Senegal, no. Ale niby się tak wydaje, że Senegal jest najsłabszą drużyną w tej grupie, ale wcale nie.
A jednak na Mistrzostwach Świata gra.
Ale wcale nie, bo tam na przykład gra Umtiti, piłkarz Barcelony.
Wiesz co? Podajmy ogólnie, podajmy ogólnie.
Obrońca.
Z Kolumbią obstawiam remis, nie?
Kilka innych.
Tam 1-1 po ciężkiej walce. Z Senegalem chciałbym minimum 2-0 albo 2-1. No Japońcy są nieprzewidywalni, bo <laughs>
Koji Miyoshi. <laughs> Jeśli wiecie, o co chodzi.
oni mogą nam nakopać do dupy, poza tym stałe fragmenty gry i są dobrzy na skrzydłach, więc fajnie by było zremisować bezbramkowo chociaż, albo im z nimi 1-0 wygrać.
Ale Polska to jest Polska. Mi się wydaje tak.
A mistrz? Mistrz?
Przegramy z Senegalem.
Przegramy z Kolumbią, wygramy z Japonią.
Nie, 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 nie. Musi być jakiś remis też.
A, remis.
Zremisujemy z Kolumbią, wygramy z Japonią.
I nie wyjdziemy z grupy.
Wyjdziemy z grupy, z drugiego miejsca.
A mistrzem kto będzie?
Pierwszy wyjdzie Senegal z grupy.
Wiesz, kto będzie mistrzem?
Nie no. Mistrzem Senegal. Nie no.
Mistrzem może być teraz Brazylia, bo mają kurde taki dobry skład, który trzeba odpowiednio poskładać. Francja jest też pretendentem, bo Francuzi też mają kozackich młodych zawodników, którzy mogą namieszać. No i typowo Niemcy, bo Niemcy to mają 4 składy albo i 5, których spokojnie mogliby wystawić tych zawodników w każdym meczu reprezentacji, każdy by nakopał do dupy każdej drużynie.
No i Niemcy, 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 Niemcy.
Mam ciulatą fryzurę, a nie chce mi się jej układać jakoś tak, bo jest wieczór.
Założę okulary, bo się wstydzę. Jak zaczęliście z plastusiami?
No jak to jak? Normalnie.
Zablokowali nam sąsiadów.
Od początku.
Byliśmy zdenerwowani tym, że zablokowali nam sąsiadów. Postanowiliśmy zrobić jakąś alternatywę do sąsiadów.
Alternatywą są plastusie, czyli opowieść o plastusiach z plasteliny.
Plastusiach.
O pomarańczowym Mieszkańcy...
Ciapaku?
Nie, tyś jest ciapak. Pomarańczowy to jest rdzenny mieszkaniec Europy, a niebieski i zielony to takie emigranty obsrane, którzy psują mu życie.
Aha, przepraszam, przepraszam. No, to takie dwa ciapaki.
Cześć, mam takie pytanie, czy oglądacie Dragon Ball? Jeśli tak, podoba obecne wydarzenie. Pozdrawiam, KieubasatV. Dziękuję, ja również Cię pozdrawiam. Prześledziłem tylko tak wybiórczo. No i ten turniej się strasznie trochę przedłuża. I ten instant... Jak to było?
To są nowe odcinki?
No Dragon Ball Super przecież już chyba 3 lata jest.
Aha, to...
Jak dla mnie ta kreska mnie strasznie odrzucała, ale jak Boga kocham, z ręką na sercu, nadrobię to. Wierzę w to.
Ja kiedyś oglądałem Dragon Balla na RTL 7, później na TVN 7,
No i potem olał temat.
a potem jeszcze oglądałem na internecie na kreskówki.pl czy jakoś tak.
Taka mała podpowiedź. Z Dragon Ballem będzie związany kolejny tytuł na Kiełbasie Play. Ale to w niedługim czasie.
Tak?
No, zobaczysz.
Aha. Czy powróci seria Jacek Gmoch i Andrzej Strejlau komentujący mecze?
No jak tak bardzo chcecie, to może powrócić, ale na Kiełbasę Play. Na Kiełbasie Play możemy tam zrobić takie parodie, na przykład, nie wiem, parodia meczu Brazylia-Niemcy.
Chociaż zamysł był taki...
Żeby wyśmiewać polską reprezentację, ale polska reprezentacja otrząsnęła się, ogarnęła
No, zrobiliśmy tę parodię wtedy, kiedy Polacy grali jak cioty. Zrobiliśmy parodię, no i teraz ogarnęli się i już nie grają jak cioty.
i grają zajebiście, dlatego...
No, i już nie trzeba robić takich parodii.
No, ale możemy sobie coś innego wymyślić, na przykład Polską Ligę.
A jak ktoś nie wie, o co chodzi, no to niech se zobaczy nasze filmiki. Macie tam link w opisie.
Ewentualnie link w opisie, albo tutaj taki mały fragmencik wstawię wam.
Zwyciężają 2-0. Aj! Gol, gol, proszę państwa, to ma...
Tam był spalony.
Nie, to nie...
Tam był spalony.
Moim zdaniem był, proszę, Tomasz Miller z numerem 13.
Ewidentnie. Dobra.
Nurtuje mnie takie pytanie, co się stanie z tymi youtuberami, gdy będą starszymi ludźmi? Czyli jak będziecie mieli na przykład 60, 50 lat lub mniej, no bo bez przesady. To czy teraz myślicie, aby w tamtych wiekach nadal prowadzić kanał na YouTube? Tak, według mnie to zbyt absurdalne pytanie. PS, interesujecie się hokejem na ludzie i naszą polską ligą?
To przejdźmy od razu może do PS.
PS, nie za bardzo, ale kojarzę zespoły. Na przykład jest katowicki Naprzód Janów, gdzie kiedyś nasz kolega z podstawówki trenował.
Ale powiemy szczerze, że no nie jest to zbyt popularna dyscyplina w Polsce, no i niezbyt się tym interesujemy.
No ale czasami się dzieje, jak na przykład są jakieś tam derby i choćby GKS Tychy. Tak? GKS Tychy, dobrze mówię?
A ja się tam znam.
Gra tam z jakimś innym klubem właśnie na hokeju i się fajnie dzieje. A tak do pytania wcześniej, co się stanie z tymi youtuberami?
No to jak to co? Pieronka 158.
Na przykład...
Ty, kiełbasa, nagrywamy dzisiaj pieronkę.
Dobra, ty, ale musisz przyjechać do ośrodka spokojnej starości, bo tam zostawiłem wózek inwalidzki.
No. I poczekaj, jeszcze kupa 946.
No!
Jeszcze 50 odcinków i trochę i będziemy mieli 1000.
I został nam jeszcze jeden odcinek tego sąsiadów, może się uda przerobić. <laughs>
No, sąsiadów już przerabiamy czwarty raz ten sam odcinek.
Czwarty raz, bo nam już nawet, kurde, TV4 albo niemieckie ZDF usunęło z powodów praw autorskich.
A tak serio?
Kurde, no!
Ja obstawiam góra 5 lat i skończymy z YouTube'em i to już będzie amen.
A ja nie wiem.
Kurde.
Wiecie, im więcej praw autorskich, im więcej przeszkód, tym coraz bardziej czujemy wypalenie, bo to jest naturalne.
KieubasatV to przyszłość. No ale to jest smutne.
To jest naturalne, starzejemy się.
Gdy zaczynaliśmy z YouTube'em, no to naprawdę była to zabawa, nie?
Było tak, było tak. Tak, było super.
Później mieliśmy więcej filmików, no to rozwijał się nasz kanał. Nam się to podobało, byliśmy podjarani.
No i tak minęło sobie pół roku ponad.
No i YouTube był wtedy zajebisty. Nie mieliśmy żadnych przeszkód, żeby robić to, co nam się podoba.
A teraz patrz, minęło pół roku, zaczęli się dowalać do przeróbek.
Robiliśmy wszystko. A teraz
Okej, to przeżyliśmy, ale teraz, tak prawie 6 lat po tym, co się stało?
zaczęli się dowalać do wszystkiego, dosłownie do wszystkiego.
Do wszystkiego.
Nie można na wizji powiedzieć dalej, bo zablokują ci filmik, kurde, no.
Nie wolno przekląć, bo albo ci walną ograniczenie wiekowe, albo ci nie pozwolą nawet zarabiać na takim marnym filmie, albo ci go wyrzucą, no dlatego...
Zresztą panie, ile my na tym YouTubie zarabiamy? Tyle co nic, no.
No, a zresztą o tym będzie osobny materiał, zobaczycie.
Zobaczycie, ile zarabiają YouTuberzy i jak Kieubasa został milionerem. Czy jeśli obcy jest obcym, to czy wszystko, co obce, nie jest mu obce?
Mawiają, człowiek człowiekowi wilkiem, a zombie zombie zombie. Natomiast w tym wypadku
Obcy, obcy, obcym.
masz odpowiedź. Czy ten czerwony walił dziś konia, bo wygląda na spiętego? Chodzi o poprzedni odcinek.
Że co?
No wyglądasz na spiętego, trzepałeś kapucyna.
Nie trzepałem.
Wstydzisz się, bierz Niemca po kasku.
Chyba ty.
Tarmosiłeś gruchę, czochrałeś bobra.
Nie wiem. Może po prostu byłem niewyspany.
Prostowałeś pręta, kanonizowałeś papieża.
Pompowałeś budyń, waliłeś gruchę, nie wiem, co tam mogłeś jeszcze robić.
No. I inne.
Robiłeś sobie palcówkę. O, ha, ha, w pupę.
<laughs> Chyba ty.
Raz w pupę to nie pedał. O, papież dzwoni.
<laughs> Od 5 się kasuje. <laughs> Nie, od 10 się zeruje, przepraszam, bo tam jest 0. Odłóż ten telefon.
Co myślicie o polityce zagranicznej? Pip! Czy to ma wpływ na dalsze poczynania? Pip!
Sorry za cenzurę, ale nie możemy przeklinać, bo nas Google, YouTube, tak.
Bo nas zdejmą z wizji i będziecie nas oglądać na
Oglądać w undergroundowej TV. <laughs>
jakimś, nie wiem, deep webie.
A co do Pip Stanu i Pip Landu, myślę, że przedstawiciele tego Pip Stanu spotkali się z przedstawicielami i władzami Pip Landu.
Ale to chodzi o nasz kraj?
A chuj dupy!
Miałeś nie przeklinać.
Kebab w biszkopcie czy w tortilli?
Biszkopcie?
Coś tak je?
Ja nie wiem, czy ty jesz w biszkopcie.
Jak można jeść?
Dobrze, że nie w serniku kebaba.
W biszkopcie, kurde?
Albo z kartoflami i modrą kapustą.
W bezie, kurde.
<laughs> W polewie czekoladowej. Oczywiście, że w tortilli.
W arbuzie.
Chociaż w bułce wcale nie taki zły jest.
W kupie. Co sądzicie o nowych Gwiezdnych Wojnach?
Nie oglądałem, trzeba nadrobić, tak w skrócie. Przyznam się, nie oglądałem.
A ja przyznam tak w skrócie, że nigdy nie oglądałem Gwiezdnych Wojen i w ogóle tego nie rozumiem, jak można się tym jarać.
Ani... Normalnie.
A czemu nie oglądałem? No może dlatego, że...
No to czemu, jak wyjaśnisz to, że księża jarają się swoimi ministrantami w parafii? To jest to samo.
Bo nie mają bab. A ty nie masz fajnych filmów, dlatego oglądasz Gwiezdne Wojny. <laughs>
Ale nie oglądam tego! Po prostu widziałem te filmy i trzeba nadrobić i tyle, no. Ja nie jaram się tym specjalnie. Czy wam wujek też wchodził przed kąpielą do wanny i robił sztuczkę z palcem? To znaczy, sadzał na kolana i pytał, czy czujecie palec, a następnie zabierał obydwie ręce i pokazywał je wam. I pytał, czy nadal czujecie palec, a wy czuliście? Nadal mnie po tym dupa boli. A co za tym idzie kolejne pytanie, czy potraficie mi wytłumaczyć tą sztuczkę, jak ja czułem ten palec? Fajnie masz w domu, że się musisz kąpać. Co?
A ja mam takie pytanie.
Siusiaczka ci myje?
Weź powąchaj palce od wujka.
Jeśli śmierdzą?
To znaczy, że miał palca w dupie twojej.
A jeśli nie, to znaczy, że miał co innego.
Powąchaj mu siusiaka. Albo zobacz, czy ma czekoladę na siusiaku.
<laughs> Dobra, dość tego. Czytaj. Czas antenowy goni.
Prawda, że Passat wtedy jest zajebisty?
No, a zwłaszcza w gazie. Co sądzicie o zawieszeniu kariery Janka Ziobro? Ta cała telenowela z Jankiem Ziobro polega na tym, że Ciulato skakał, nie brali go, to się obraził. Tyle w temacie. Atencjusz taki trochę się z niego zrobił.
A ja nie wiem, może on ma jakieś tam swoje racje, no ale tak naprawdę to powinien wziąć się hop w garść, skakać co ma skakać, no i zasłużyć na to, żeby skakał, no ale jak nie skaka, jeszcze się haja, no to co on sobie myśli?
Proste. No to pod publiczkę wszystko. I to by było na tyle w tym odcinku.
No.
Dzięki, że byliście z nami. Pamiętajcie o lajkowaniu naszego fanpage'a. Odwiedźcie nas oczywiście w sklepie, walnijcie tam jakiegoś donate'a, suba zostawcie.
No, a ten kapelusz dajemy na licytację. Zaczynamy od złotówki, możecie licytować.
No, on żartował, zaczynamy od 1 000 000 euro.
<laughs> Żartuję. No właśnie, żartowałem. Od miliona euro zaczynamy, bo to jest...
A żeś to zmaścił.
Widzicie...
Patrz, zostaw, zostaw, zostaw.
Czekaj, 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 bo chcę jeszcze coś pokazać. Jeszcze chcę coś pokazać.
Żegnamy się z wami, siusiaki.
Tutaj ten oto kapelusz projektowali sławni projektanci. Tutaj macie Gucci, Prada, jakieś Domestos, Reksio i Muminki, Patty Mat i Adam Małysz.
Ja dam Małysz, a tak w ogóle to się z wami żegnamy. Elo.